Jestem wprawdzie nieco przeziębiony, ale jako że dotarły do nas nowe głośniki K F Q Concerto Meta, no to stwierdziłem, musimy być pierwsi, musimy je przetestować, a przynajmniej porządnie odsłuchać i zdać z tego jakąś relację. No i na to dzisiaj Was zapraszam. W domu mam głośniki podłogowe, więc można powiedzieć, że jestem przyzwyczajony do, nazwijmy to, dużego yy, grania, jakkolwiek to brzmi. Ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Jak tylko kefy wjechały do naszego salonu, no to zabrałem je do, nie, do swojego salonu i, i w domowych warunkach postanowiłem troszkę ich posłuchać i powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę pod dużym wrażeniem tego, jak one grają. W teorii są one propozycją budżetową, bo za parę trzeba zapłacić nieco ponad pięć tysięcy złotych. E, więc no jak wiecie, w świecie audio pięć tysięcy na kolumny to, to nie jest, e, to nie jest dużo. I e, powiem tak, jest to doskonała propozycja dla osób takich, nawet powiem szczerze, że takich jak ja, czyli nie, które, które chcą dobrze posłuchać muzyki, ale nie mają e, lub nie chcą przeznaczać e, ogromnych środków na, e, na sprzęt audio. No dobra, ale no troszkę trzeba też opowiedzieć o historii, bo Q Concerto to nawiązanie do historycznego modelu Concerto z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. No, wówczas były to pierwsze głośniki trójdrożne, podstawkowe, wyprodukowane przez Kefa. Także teraz po latach Kef postanowił nawiązać do tej historii i w serii Q wprowadzić szereg zmian. Najważniejsza zmiana to przejście z systemu dwuipółdrożnego w poprzedniej generacji do trzydrożnego w obecnej generacji. To robi naprawdę w mojej ocenie i na moje ucho bardzo dużą różnicę. Przede wszystkim przy wokalu, który jest bardziej wyrazisty, no i zdecydowanie bardziej um, odseparowany. No i ten bas. Bas jest też świetny. Nie jest mdły, przyjemnie go czuć, ma swój charakter i odpowiednią dynamikę. I w moim salonie, który ma dwadzieścia dwa metry kwadratowe i kształt kwadratu, no nie brakowało mi w odsłuchu niczego, może poza odrobiną góry, bo jednak głośniki, z których ja korzystam na co dzień, są nieco jaśniejsze, ale to jest naprawdę subtelna różnica, bo monitor audio, których używam, są nieco jaśniejsze, no ale za to bas, który generuje Kef, no to jest zupełnie inna historia. A z tą, z tą górą to też jest chyba taka troszeczkę moja fanaberia, bo ja lubię, gdy, gdy jest jasno. Ogólnie jednak, jak na tę cenę, grają rewelacyjnie, a nie oszukujmy się, na cenę też trzeba patrzeć. No przynajmniej ja patrzę i wielu z Was wiem, że też.
No i teraz dla przykładu powiem Wam, że w mojej ocenie one grają dużo ciekawiej niż testowane ostatnio monitor Audio sto z serii Gold sześć G, no, które kosztują jednak kilka razy więcej. Przy okazji odsłuchu e, przerobiłem całą naszą playlistę Instal Audio, w sumie chyba z trzy razy całą przesłuchałem. E, I moje wnioski są takie, że te głośniki doskonale nadają się do jazzu, popu, e, muzyki elektronicznej, e, takiego klasycznego rocka i, e, i myślę, że bardzo dobrze wypadają też w muzyce klasycznej. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Na moim zestawie oglądam też telewizję, Netflix, inne platformy streamingowe, filmy, seriale i tak dalej. I powiem Wam, że zawsze irytuje mnie jakość dźwięku w polskich serialach czy polskich filmach, bo tam po prostu wszystko się ze sobą zlewa i albo chcesz mieć, jeśli chcesz słyszeć dobrze dialogi, to musisz robić głośno, ale po chwili musisz już ściszać, bo po prostu efekty dźwiękowe rozwalają wszystko dookoła. No i tutaj te głośniki poradziły sobie na, na kilku serialach, które gdzieś tam na szybko włączyłem, poradziły sobie znakomicie. Dźwię-, wokal, czy nie wokal, a dialogi zostały naprawdę, są bardzo fajnie odseparowane i, i zrobiło to na mnie naprawdę bardzo fajne wrażenie. Na koniec dodam, że oprócz znanej już miłośnikom marki K E F technologii uni-Q zastosowano w tych głośnikach technologię Meta, którą od kilku lat właśnie K E F się chwali. To w dużym skrócie jest to specjalna metastruktura umieszczona na tylnej części magnesu, która składa się z labiryntu kanałów. No i jej działanie porównuje się, powiedzmy tak troszkę kosmicznie, do czarnej dziury, ponieważ pochłania dziewięćdziesiąt dziewięć procent niechcianych częstotliwości, co redukuje zniekształcenia i zapobiega rozpraszaniu dźwięku. Czas na podsumowanie. Za relatywnie niewielkie pieniądze otrzymujecie naprawdę świetne głośniki, które są względnie uniwersalne, znakomicie sprawdzą się też przy oglądaniu filmów. No i cóż, zapraszamy do odsłuchu w naszym salonie w Koninie. Jestem pewien, że jak tylko je posłuchacie, to przekonacie się, że nie ściemniałem za bardzo.